Natomiast oczywiście kłamstwem jest stwierdzenie, że popieramy cięcie środków na ochronę zdrowia, doprowadzenie do kolejek jest wprost odwrotnie.
Ale głosowaliście za tym.
Niech pan pozwoli. Głosowaliśmy za odwróceniem tak zwanego antypolskiego ładu i dobrze pan wie dlaczego i uczepił się pan tego jak rzep psiego ogona, gdzie nic to nie wnosi tak naprawdę do logiki działania systemu ochrony zdrowia. Natomiast to, co warto podkreślić, to że jest wprost odwrotnie. To znaczy, to wy, głosując między innymi za tak zwanymi ustawami o pomocy Ukraińcom, zmniejszyliście pulę środków na finansowanie ochrony zdrowia polskich pacjentów. Podpięliście dwa narody pod budżet na system ochrony zdrowia dla jednego narodu. Spowodowaliście tym wydłużenie kolejek, spowodowaliście tym zmniejszenie liczby dostępnych świadczeń, spowodowaliście tym skończenie się szybciej środków w NFZ-cie, niewykonywanie świadczeń, pośrednio także, bo ten proces trwa już od paru lat i tego szaleństwa nie ma odwagi rząd przeciąć i odkręcić. W tej chwili tylko delikatnie zrobił korektę i wydłużył to do kolejnego roku, do następnego roku. Zobaczymy, co będzie dalej. Spowodowaliście po prostu, że zamykane są oddziały szpitalne, ponieważ nie ma pieniędzy na ich finansowanie. To wasze szaleństwo, gdzie wy nie liczycie pieniędzy, tylko uważacie, że na wszystko pieniądze się znajdą, bo wy macie wielkie serce dla każdego i w ogóle to chcecie dobrze, więc pieniądze mają być, to wasze szaleństwo musi się skończyć i dopiero kiedy ludzie, którzy liczą pieniądze i patrzą na aspekty zarządzania systemem ochrony zdrowia, a nie co by chcieli osiągnąć w swoim wyimaginowanym najlepszym świecie, dopiero kiedy tacy ludzie będą stali na czele Ministerstwa Zdrowia i NFZ, zacznie coś zmieniać się na lepsze, jeśli chodzi o dostępność świadczeń, jeżeli chodzi o kolejki, jeżeli chodzi o liczbę kontraktowanych świadczeń.
Panie pośle.